Witamy serdecznie, jesteśmy już po meczu Góral Żywiec. Wygrywacie, Macieju, 2-1. Co powiesz na temat meczu? Przybliż się do mnie, bo ja nie ugryzę.
Tak, zgadza się, wygrywamy 2-1. Na pewno murawa bardzo ciężka, trudne warunki, ale gdzieś tam w pierwsze 25 minut pierwszej połowy daliśmy z siebie wszystko. Obrona dobrze działała, wszystko współpracowało. Potem się wdarło trochę chaosu, gdzieś takich wykopywań z obrony. No ale po przerwie znowu staraliśmy się jednak tą obronę tak ustabilizować i wpadła ta bramka przez błąd, ale taką konsekwencją udało nam się wygrać i to jest bardzo cenne. Bardzo nam zależało na tych punktach i w następnych dwóch meczach chcemy nadrobić tą zaległość, którą straciliśmy przez całą rundę.
Maciej, powiedz mi, tutaj widziałem zaangażowanie całego zespołu. Przyjechaliście po 3 punkty, 3 punkty wywozicie do Węgierskiej Górki. No i następny mecz musisz nam też króciutko jeszcze powiedzieć.
Tak, zgadza się. Następny mecz gramy z Trzebinią u siebie, więc to jest naszym priorytetem jest wygrać u nas i w następnym tygodniu z Sołą pokazać, że jednak stać nas i potem przepracować okres zimowy, żeby w lepszych warunkach wstąpić w nową rundę.
Dzięki, Macieju, gratuluję oczywiście i życzę powodzenia i zdrowia.
Dziękuję bardzo. Wszystkiego dobrego. Wszystkiego dobrego.
Dzięki.
Dziękuję.
Witamy pana trenera. Kamil, przegrana 2-1 u siebie. To chyba też ta porażka trochę boli. Nie będziemy zwalać na murawę, bo jest jaka jest oczywiście, ale kilka słów od ciebie, bo nie ukrywajmy, druga połowa znowu lepsza, w pierwszej połowie coś zabrakło, stracicie bramkę na 1-0 i później sypie się tak, nie ukrywajmy, sypie się.
No tak, dokładnie. Pierwsza połowa troszkę przespana, można powiedzieć, dużo naszych indywidualnych błędów, za dużo według mnie prowadzenia piłki, dużo strat. W drugiej już wyglądało to lepiej, można powiedzieć. Strzeliliśmy bramkę wyrównującą, myśleliśmy, że pójdziemy troszkę do przodu. Mieliśmy swoje sytuacje, nawet stuprocentowe dwie, że tak powiem. Górka pojechała z kontrą, strzeliła na 2-1. Przegrywamy kolejny mecz. Brak słów.
Dla mnie też już brak słów, bo nie wiem, jak mam zadać ci pytanie, bo nie ukrywajmy, widać tu motywację chłopaków, chcą wygrywać, chcą zdobywać punkty, ale nie ukrywajmy, gdzieś tam brakuje tego zakończenia, tego wszystkiego, tego czegoś dalej tu brakuje w tym Góralu.
Tak, no właśnie w takich sytuacjach jak dzisiaj mieliśmy też uważam, że brakuje zimnej krwi. Przede wszystkim brakuje nam treningu, bo tak jak mówię, frekwencja na treningach troszkę była słaba ostatnimi czasy, ale to chłopaki pracują, mają rodziny, ja to wszystko rozumiem. No musimy się wziąć w garść, zostaje nam dwa mecze, co tydzień w sumie to mówię, że zostało nam kilka meczy, musimy wygrywać. Ale szczerze już nie wiem, co będzie, mam nadzieję, że za tydzień w derbach z Sołą uda nam się tutaj wygrać i zdobędziemy 3 punkty.
No to co? No to regeneracja, motywacji dużo Wam życzę i kolejnych wygranych meczów i głowa do góry i gramy dalej.
Tak jest. Dziękuję bardzo.
Dzięki śliczne. Powodzenia.